V trzynaście. Gracz, killer, pojeb, zdeterminowany i jebnięty. Snycerz, zawsze pierwszy. Lubi placki.
V trzynaście, V trzynaście, ktoś wszedł w posiadanie twojego kodu odbioru i chce przejąć przesyłkę z gramu. Obiekt został zidentyfikowany jako kradziej.
Kradziej, pełna konspira, nie ma z czego robić materiałów. Kontrabanda, nie idzie na sub za sub, lubi owoce.
Jest bezwzględny i obrzydliwie konkretnie uzbrojony. Musisz przechwycić towar, by mieć czym bawić widzów. Bez tego YouTube upadnie.
Przyjąłem.
Obiekt zbliża się do punktu odbioru Sferis. Wychodzi.
Merida Fapeczna T dziewięć. Odrywa łeb niczym frugo z krupnikiem. Nie dowiesz się, co cię jebło. Lubi krew i skaczące łuski. Lubi po cichu. Pacyfistka.
Zaraz będziesz go widział.
Widzę cel.
Doskonale, V trzynaście. Wracaj do żony i zaczynajcie kręcić materiały. Setki tysięcy widzów czekają.